Dobry. Dzień dobry w trzydziestym siódmym dniu. Trudno jest mi powiedzieć, jaki dzisiaj jest dzień tygodnia <laughs> przez tą przerwę świąteczną, ale że już mamy trzydziesty siódmy dzień, to jest dla mnie wow. Bardzo duża sprawa, bardzo ważna. Cześć. trzydziesty siódmy dzień. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, cieszę się, że jesteście. Super, super, super. trzydziesty siódmy dzień. O, patrzcie, co się zrobiło. Czyli wystarczy powtórzyć słowo super i też wyskakuje <laughs> nam kciuk do góry. Ekstra, jakaś nowa funkcja iPhone'a. A ja dzisiaj mam cztery karty. Jeszcze tak chyba nie było. I to w ogóle dwie wyskoczyły e, jednocześnie. Czy Raziel nam się przypomina o widzeniu? Tak sobie pomyślałam, że może słowo jasnowidzenie może nas trochę blokować. Ale pamiętaj, że to jest o takim postrzeganiu różnych rzeczy. To nie chodzi tylko o to, żebyś widziała zjawy chodząc po ulicy. Chodzi o to, żebyś widziała powtarzające się symbole, powtarzające się znaki, żebyś zauważała sny, które przychodzą do ciebie e, z informacjami, e, żebyś zauważała różne sposoby przekazu, które są dla ciebie. To, to jest o takim otwarciu się na przyjmowanie z tej strony. I Raziel też mówi o tym, żeby jego przywoływać, jeśli chcemy mieć taką pewność, że e, widzimy więcej, że poszerzamy to, co postrzegamy dookoła siebie. I pamiętaj, że zawsze możesz mieć intencję ze swojej wolnej woli, by widzieć tylko wysokowibracyjne rzeczy, żeby niepokój nie zamykał cię przed widzeniem. Ja pamiętam, że jak nie chciałam z duszami pracować, to wtedy się zamknęłam całkowicie. Nie wiedziałam wtedy, że mogę z wolnej woli tylko zrobić tak, żeby widzieć jedynie wysokowibracyjne rzeczy, widzieć to, co jest miłością. Więc postrzegaj obrazy, zacznij sobie sprawdzać, jak, w jaki sposób do ciebie przychodzą informacje. U mnie na przykład takim ważnym znakiem są sarny, które spotykam nawet u siebie pod domem. Więc to jest ważne, bo zobaczcie, druga karta, przypomnienie, rozpostrzyj skrzydła. I jeśli rzeczywiście ty już z czymś tutaj jesteś i już tak wychodzisz i w ostatnim momencie, że tak powiem, się powstrzymujesz, to to jest ten czas. Nie powstrzymuj się dłużej. To jest doskonały czas, byś zaczęła działać. I dwie karty wyskoczyły razem.
Już je znacie. Jasnosłyszenie i wyjście na zewnątrz. I z tym jasnosłyszeniem jest tak samo jak z jasnowidzeniem. Niech nie kojarzy ci się to tylko z wróżką, ale niech to jest o tym, że ty słyszysz, tak samo jak ktoś coś mówi, jeśli słyszysz ten sam zwrot, na przykład drugi raz w tym samym dniu, w innym miejscu, z filmu, z ktoś, jakąś rozmowę, to to są te przekazy, to jest o tym. Pamiętaj, że w różne sposoby wszechświat do nas przemawia, skoro sam nie może mówić, czy do nas zadzwonić, no to używa różnych, różnych sposobów. Więc bądźmy otwarte, idźmy na spacer, tak, to trzeci dzień z rzędu, gdzie jesteśmy wołane na spacer i żebyśmy miały takie wsparcie i zaczęły działać. A teraz zapraszam Cię do medytacji. Już wierzę, że siedzisz sobie wygodnie. Przywołaj jeszcze intencję. Weź taki wdech, żebyśmy wylądowały. Przywołaj intencję i zaczynamy. Sahai hoa Sachida Sachadoha. Har, har, har. Aap sahaee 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 hoa Sachida Sachadoha. Har, har, har.
Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har. Aap sahaee hoa Sachida Sachadoha. Har Har Har.
Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har.
Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har. Aapsahaeehoa Sachida Sachadoha. Har, Har, Har.
Dziękuję za dziś. I tak mi jeszcze przyszło, żeby się podzielić z Tobą. Ja dziś rano usiadłam i spisałam sobie jeszcze rzeczy, które już się kończą, już wybrzmiewają i z końcem roku, i w moim życiu. I mam taką tutaj dla Ciebie propozycję. Korzystając z tej pełni, chcemy zamknąć tematy, których już nie chcemy ciągnąć. I jeszcze teraz mamy koniec roku i nasze wyzwanie dobiega końca. To jest taki dobry czas, żeby spisać rzeczy, którym dziękujemy już za to, że były w naszym życiu, że tak powiem, i z którymi decydujemy dalej nie iść. Osoby, którym dziękujemy, które żegnamy, wydarzenia, którym dziękujemy i które żegnamy. No, wszystko było nam po coś potrzebne. I nawet tu miałam dwa dni temu taką kartę, bym nie żałowała, bo to wszystko nas rozwija, nas uczy, wzmacnia i jest nam potrzebne, żebyśmy zdobyły wszystkie umiejętności, których dusza chce tutaj je wyzwolić w nas. Więc z taką łagodnością dla siebie spisz sobie to, z czym chcesz się rozstać. Jeśli masz możliwość wyjść na przykład na zewnątrz i to spalić, to jest takie fajne pożegnanie, które puszcza to już w eter. Niech to wszystko się uzdrawia i niech to dla ciebie jakby już nie będzie w twojej przestrzeni. To mm, ja w ten sposób działam, więc tobie też proponuję. Jeśli możesz, no to możesz to spalić w kominku, tak? Jak mieszkałam w bloku, to paliłam takie kartki po prostu w garnku na balkonie i to też działało. Więc każdy sposób, bo dla naszego mózgu jest bardzo ważne, żeby nie myśleć o tym, co my chcemy pożegnać, bo mózg myśli wtedy w kółko i w kółko i w kółko i jednocześnie to się nie wydarza dla niego, tak? Czyli on myśli, że jak pomyślane, <laughs> to wydarzone, ale to tak nie działa. Jak to zapiszesz, czy na papierze, czy w komputerze, jeśli wolisz, czy w notatce, ale później robisz delay, tak? To to jest dla mózgu zrobione. Tak jak pracujesz, masz jakąś checklistę, to jest dla mózgu informacja, że to już jest wydarzone. Więc nadaj temu taką formę materialną w jakiś sposób, żeby to zapisać tak, jak tobie to najlepiej pracuje i niech to Ciebie uwalnia.
Tak, czuję teraz, że to wybrzmiało, bo już mam ciary, ale to jest bardzo ważne. Oddajmy już do wszechświata to, co nam nie służy i z czym decydujemy dalej nie iść. Więc życzę Ci, miej piękny dzień, z lekkością żegnaj te stare energie i niech Ci to piękne tutaj spływa wszystko dla Ciebie i niech Cię karmi. Dobrego dnia. Do zobaczenia.